Girl, my body don't lie. I'm out of my mind. Let it rain over.
Siemano wszystkim, dzisiaj pokażę, jak oswoić konia, mu założyć zbroję i siodło na Minecraft 1.6.2. Najpierw musimy mu dać jabłka, złote oczywiście, jak cały czas. Okej, na przykład może wystarczy. Później na niego usiąść, bo jak czymś na niego usiądziecie, na przykład, o już na przykład serduszko miał, to już na przykład jak wciśniecie E, już od razu masz serduszka. Takie już z tyłka lecą. No i właśnie, i tu możemy wsadzić zbroję diaksową, albo tutaj na dole, tutaj możemy diaksową, żelazną i złotą. Na przykład tak i będzie wyglądał tak. I tutaj jeszcze siodło możemy. Jak chcemy, możemy usiąść bez siodła. Oczywiście. O tak. I widzicie, nasz koń gotowy. Shiftem możemy już wyjść. A i jak teraz będziemy na niego, to on będzie tak cały czas serduszkami. No. I ten konik tak samo go zrobiłem wcześniej. Popróbowałem, a wreszcie mi się udało. No to nasz konik na przykład, czy tam wcześniejszy. Chyba to ten. Przepraszam za lagi, bo tak mam z myszką lagi. I coś tam robię, jakieś dziecko chyba, no. Co ty robisz? Całujesz mu w tyłek. Okej, no to może zakończymy odcinek. O, na przykład zobaczymy, jak oni rodzą. Urodzili. Okej, a jak chcecie na przykład powiększyć, to możecie cały czas klikać jabłuszkiem, on się powiększa. No to zakończymy ten odcinek. Narka, siemanko, cześć.
Girl, my body don't lie. I'm out of my mind. Let it rain over me. Miss Worldwide. I'm rising so high, out of my mind. So let it rain over me. Let it rain over me. Let it rain.